Witajcie, z strony Kanału, to kolejny odcinek Overwatcha, serii, w której łapiemy cheaterów, jak to lubi mawiać Izak, i bez zbędnego przedłużania lecimy z pierwszym demkiem. Overpass Wingman, no dobra. I mamy mapę. Co nam zaprezentujesz? 2 kile, jedna śmierć, 100% headshotów za to. Więc zobaczymy. O! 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 Ale mu namierza. No, ale już sobie zerknę na tabelę, bo to jest zabawne. 4, co tamten też cheatuje? Proszę. Nikt normalny by sobie tak nie spestkował. A teraz wziął akacza, bo pestka z akacza w głowę zabije. Pierwsza, nie? Dobra, masz aimbota. Pytanie, czy masz wallhacka? Dobra, nawet z aimbota nie umiesz korzystać. Dobrze. A bo ty specjalnie pestkujesz, żeby było trudniej na... Proszę cię, no to od razu widać. A, dobra, rozgryźmy, czy ma jakieś pomoce specjalistyczne w widzeniu. Typu okulary na X-raya, nie wiem, na podczerwień może. Okej. <laughs> Na pewno ma wspomaganie widzenia. Po pierwsze, przez smoka, po drugie, flash na niego nie działa. Chyba że sobie ustawił, że automatycznie masz... Nie, on równo idzie. On wie, gdzie idzie, wie jak idzie. Nie, okej. Czekaj, jeszcze ciekawa akcja będzie. No, twój kolega chyba nie ma cheatów. <laughs> Widzisz go, nie? Widzisz go. Jeszcze się z nim bawi. Patrzcie, jak się z nim bawi chamsko. No nie. <laughs> No nie wierzę. No teraz na prawego byś zdjął. Ale musisz trafić. Cheaty nie pomogą ci stać się lepszym graczem. No jeszcze walnął w... O Jezu. Okej, okej, dobra. Zobaczmy. No wiem, że go widzisz. Wiem, że trafiłeś. Okej, może przewijmy to już do oceniania tej sprawy, co? Tak będzie najlepiej. To było naprawdę zabawne. Tak więc aimbot oczywiście, wspomaganie widzenia oczywiście, dodatkowe. Nie, nie odwracało mu się żaden ekran, nic. I griefingu też nie robił, bo nie obijał swoich, tak więc zatwierdzamy i lecimy z następnym demkiem. Mamy teraz mapę Shortasta, też Wingman. Nie ma problemu. Dzisiejszy odcinek to będzie tylko Wingman pewnie. Może się jakiś zwykły turniej trafi. Dobra, pan podejrzany stoi na respie. Nic nie robi.
Przeciwnicy ich cisną na respie. No to jest tylko rozgrzewka, to nie ma co się przejmować. No, Flamingo na blisko zawupło, a tam ze scoutem na daleko. Powinno być trochę odwrotnie, ale co ja się znam, nie? Oni wiedzą lepiej. Mam pytanie, czemu ktoś go zgłosił na rozgrzewce? Przecież tutaj stoję i patrzę się w ścianę. O, dobra, ta jest inna ściana, wow. O! Co to zgłoszony zostałeś? Naprawdę? Ech. Dobra. Kupił Digla, <laughs> więc no, wygląda jak powtórka z poprzedniego demka, ale... O, a czemu się odwróciłeś tam nagle? No dobra. Okej. Ten drugi był całkiem normalny, bo akurat sprawdzam miejscówkę i tam poszedł pod celownik. Tylko ten pierwszy mnie zaciekawił. No dobra, patrzymy dalej. O! Szybko coś. Strasznie szybko. No, idziesz do drugiego. Ty wiesz, gdzie jest drugi. Okej. Dobra, wspomaganie widzenia definitywnie. Na pewno napisano w czacie, że fartownie i tak dalej, wow, ale nie. Nie, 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 to jest wspomaganie widzenia. Tylko obawiam się, czy nie ma jakiegoś wspomagania celowania po prostu. Bo no, sami widzicie. No, mamy jeszcze parę rund. Okej, Flamingo dojechał wagona. Okej. Naprawdę nie wiem, co mam o tym sądzić. Timeout. No, timeout nie pomoże. No może wy pobierzecie, ale to jest najgłupsze rozwiązanie. I sam siebie oślepił. Fajnie. Nie, odpalił. Ja. Czemu wy się musicie wszyscy odpalać? Ten stoi na respie, bo już wie, jak się ta gra skończy. Tam jest jeden normalny. O, o. Tamten w ogóle pełen zestaw ma. Ale widać, że lubi kafelki. Nie wiem, czemu ten site tego nie dojechał. Ciekawe, czy nasz pan podejrzany się kompletnie wkurzy i też się tak pełnoprawnie odpali.
O, <laughs> go bije. Nie, nie wierzę. Nie no, wspomaganie widzenia też ma. No, takie cheaty, że beta nie dał rady. To nie był beta, przepraszam, to Flamingo. Flamingo nie zabił Walona. Okej. O. A Flamingo chciał się odegrać chyba za poprzednią rundę. Kurczę, nie wiem, czy to jest aimbot. Po prostu ma od razu triggera na ciało. Powiedział, że to auto trigger niż aimbot. Wiesz, że jest po prawej. Pytanie, czy zraszuje cię. I co ma? No właśnie. Dobra, wspomaganie celowania jestem już tak na 98, 99% pewien. Niektóre sytuacje trzeba wziąć pod uwagę, że są fartowne po prostu. Ale zaraz na pewno mi pokaże, że jest. O, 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 o. No, wallhacka już wiemy, że masz. Patrzcie, ja nawet nie celuję w niego dokładnie, po prostu mniej więcej w niego celuję. No tak, tak nie da rady, nie. Sorry. No w nogi byś jeszcze trafił, gdybyś umiał strzelać, a nie polegał na cheatach. Dobra, wiemy, że masz wallhacka. Widzicie, jak ten auto-trigger robi? On nie celuje w głowę, tylko w ciało, bo wali w rampę ciągle. Prawie, że wszystkie strzały były w rampę. Dobra, tego byłem pewien. Mówiłem, że on udowodni. To było pewne. I resztę nie. Czy miał coś dodatkowego? No, zrobił sobie bhopa, ale taki bardziej normalny bhop był. Tak więc zatwierdzamy. I zrobimy jeszcze jedno demko, bo wingmany są krótkie naprawdę. Dobra, mamy turniejowy Mirage. To nie będzie seria tylko skrzydłowych. Szkoda. Dobra, co nasz pan podejrzany robi? 15 killi, 4 redy. HS-a ma 66%. Ten ma lagi. Dostał sporo przez drewno. Podejrzanie umie po drabince. Definitywnie nie umie po drabince wchodzić. Dobra. Nie wiem, co to było, ale chciał może nastraszyć szczury. Jeżeli jakiekolwiek były. Dobra, widzieli bombę na B, nie wiem, co pan pod numerem 4 robi, Iceberg, ale okej. Okej, jeżeli czekał na tego fraga na rampie, okej. Uuu, zigzag, spokojnie. Bomba na shorta.
Uuu. Ale ich tamten wyjaśnił. No, nic podejrzanego nie było w tej rundzie. Oprócz tego, że nie umie z drabiny korzystać, to normalne. O, ale header. Uuu. Jeszcze mu ktoś strzelił w plecy. I co, i się nie ruszy, bo 7 HP, nie? Czemu jak przeładowujesz, to jesteś na widoku? No dobra. Może się jeszcze nauczysz. Ten 7 HP dalej ciśnie. Uuu. Wjeżdża specjalna broń do dżungli. Skąd wiesz, że to jest? I co, mamy cheatera w przeciwnej? Okej. Może dlatego zreportowali podejrzanego, bo się wreszcie odpalił. Dobra, to są tylko spekulacje, więc zaraz zobaczymy. Salomon siedzi na górze. Nie sprawdzasz góry. Od razu w dół. A, ale dostałeś. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. To było całkiem normalne. Fartowne, zgadza się, ale całkiem normalne. No zabawne, że nikogo nie ma na B, tylko mid i ja. Oho. No, definitywnie ten już pierwszy musi mieć pewne wspomagania. Nie, no tam wcale nie widzę bunny hopa, który sobie leci na mida. Nie, nie, skądże. Nowa runda, nowe możliwości. Tak więc terroryści, znaczy teraz antyterroryści przegrywali. Chyba ten, co na midzie behopuje. Jezu, jak ten na midzie szybko. Co to było? Ja powinienem tamtego w tamtej drużynie oglądać, a nie tego. On nic nie miał. Miał szczęście po prostu. To tyle. Nic więcej. Tak więc to tyle w tym odcinku. Złapaliśmy dwóch panów na Wingmanie. No i oglądaliśmy całkiem normalne demko, gdzie w przeciwnej drużynie jak zwykle ktoś cheatował. Ale oczywiście nie każdy umie to zrozumieć i lepiej zreportować kogoś, kto gra dobrze i ma szczęście czasami. No ale tak bywa. Tak więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.